Cześć dziewczyny, witam Was serdecznie. Zapraszam na krótki dwudziestominutowy trening. Będzie to trening rozciągający z elementami treningu mobilnościowego, także jak najbardziej dla wszystkich. I potrwa on dwadzieścia minut. Zapraszam. Potrzebujecie dzisiaj tylko i wyłącznie matę. Jeżeli nie macie maty, może być to ręcznik, można rozłożyć ręcznik. Jak będziemy potrzebowały, żeby podłożyć go pod kolana, to ja Wam będę oczywiście o tym mówić. Na początek ustawiamy stopy tak, żeby były ustawione na szerokość bioder. Palce kierujemy skierowane na wprost. Zrobimy parę ćwiczeń oddechowych. Zaczynamy. Na początek, jak będziemy robić wdech nosem, to pamiętajcie, żeby nabrać powietrze do żeber, do przepony, tak? Czyli nie unosi nam się klatka piersiowa do góry, tylko żebra rozchodzą się na boki. Próbujemy. Można sobie położyć właśnie ręce na żebrach, żeby też czuć, że palce rozchodzą się na boki. Wdech nosem i wydech. Wydech ustami. Wdech nosem i wydech ustami. Oddychamy dalej. Każdy oddycha w swoim tempie. To jest ważne, żeby każdy miał swój rytm oddechu. Nie musicie oddychać równo ze mną. Staramy się jednak, żeby ten nasz wydech był dłuższy niż wdech. Wdech nosem i długi wydech ustami. Wdech nosem. Ok, świetnie. Rozluźnij. Zostań w ułożeniu stóp na szerokość bioder, palce skierowane na wprost. Kolana trzymamy lekko ugięte, podwijamy kość ogonową, klatka piersiowa do przodu. I teraz dodamy sobie wspięcie na palce. Z wydechem idziemy do góry i wracamy wdech. Wydech, wdech. Można powiedzieć, że tak się nawet troszeczkę bujamy. Teraz jeszcze będziemy unosić palce do góry, tak? Czyli spinamy się na palce i unosimy palce do góry. Wspinamy się na palce i unosimy palce do góry.
Ok, świetnie. I teraz to samo zrobimy z miednicą, czyli też będziemy bujać troszeczkę bioderkami. Na wydechu podwijamy kość ogonową. Na wdechu idziemy biodrami do tyłu. Znowu wydech. Kość ogonowa podwinięta, miednica pod siebie, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. Trzy, dwa i ostatni raz. Ok, świetnie. Zostajemy. Ustawiamy stopy delikatnie szerzej, ręce luźniutko i przenieś dłoń nad głowę. Spójrz wysoko. Jeszcze zwróć uwagę, żeby tutaj nie zaciskać barku i nie pchać ręki do przodu. Ręka ma iść nad głowę, a tutaj ma być przestrzeń. Patrzymy w górę za ręką, wracamy, wydech, wracamy, wracasz, wydech, wracasz. Ok, świetnie. Zatrzymujemy stopy, e, cały czas paluszki na wprost. Jak troszkę Wam się nóżki rozjechały na boki, to tutaj naprawiamy tą pozycję. Ręce wracają na biodra i teraz kolana idą lekko do zewnątrz, pupa do tyłu i schodzimy do nieco niższej pozycji. Wydech do góry. Podwijaj kość ogonową, kolanka właśnie mocno rozchodzą się na boki, tak żeby tutaj troszeczkę otworzyć miednicę. I wydech góra. Jeszcze trzy powtórzenia. Dwa. I ostatni raz. Ok, świetnie. Mamy to. Wróć do wąskiego ułożenia nóg. Przenieś dłonie do przodu. Pokażę bokiem. I teraz spójrz za siebie, za ręką. Czyli mocno otwierasz klatkę piersiową, a biodro zostawiasz w miejscu, tak? Nie otwierasz biodra, a wręcz przeciwnie, pchasz do przodu. Ręka jest ułożona na linii barku. Nie tutaj, wysoko ręka. Wydech, wdech. Na przemian wykonujemy. Wydech i wdech. Wydech, wdech.
Sięgnij daleko i mocno otwórz. Jeszcze ostatni raz. Wróć, druga i wracamy. Ok. I luz. Świetnie. Rozluźnij ręce, rozluźnij barki. Teraz popracujemy troszeczkę odcinkiem szyjnym. Ręce wzdłuż tułowia i patrzymy za siebie i lekko do góry, tak? Czyli broda lekko do góry idzie. I wracasz. Wydech, druga strona. I wracamy. Na wydechu góra. Wdech, wyprost. Na razie broda do góry. Przypominam, cały czas postawa, kolana lekko ugięte, tak, podwinięta kość ogonowa, tak jak na początku. Klatka do przodu. Ok. I teraz ciągniemy brodę delikatnie w dół, do barku. Wszystko rób powolutku, nie śpiesz się i nie jedź za mocno na początku. Staraj się pogłębiać z każdym kolejnym powtórzeniem, tak? Odcinek szyjny jest delikatny, także nie zaczynamy za mocno. I wdech, i wydech. Ok, zatrzymujemy i przejdziemy sobie teraz na matę. Na początek zaczniemy od klęku, więc możesz tutaj, więc możesz tutaj zwinąć ręcznik i podłożyć go sobie pod kolano. Ustaw pozycję, palce trzymaj zadarte, ustabilizuj pozycję, mięśnie brzucha spięte, ściągnij łopatki. I teraz przełóż rękę za przeciwne biodro i wróć. Ręka za przeciwne biodro i wracamy. Za biodro i wracamy. Cały czas pozycja. Głowa patrzy na dłonie, szyja wydłużona.
Jeszcze po razie. Hop. I ostatni. I wracamy. Ok, świetnie. Usiądź na piętach. Ja tu teraz nagrywam i musi być cisza. Panowie, ja tu teraz nagrywam i musi być mega cisza. Dobra? Siadamy na piętach. Układamy dłonie na biodrach. I teraz będziemy wysuwać raz prawą, raz lewą nogę do przodu. Ok? Mocno pociągnij stopę do przodu i pchnij biodro. I wracamy, siadamy. Na piętach wdech i wydech. Pchnij biodro. I wracamy. I wracasz. I sięgamy stopą daleko, bioderko w dół i znowu siadasz na piętach. Pamiętaj, że pięty są skierowane do sufitu, tak? Żeby stopa pracowała. Nie, nie rozchodzimy, nie siadamy. Hop. Dociskamy, wróć. I druga noga. Dociskamy i wracamy. Hmm? Dobra, świetnie. I znowu odkładamy dłonie, dalej trzymamy paluszki zatarte. I teraz robimy krążenia w stawie barkowym, czyli takie mocne, obszerne. Sięgamy daleko, lekko schodzimy w dół klatką piersiową i następnie ściągamy łopatki. I w drugą stronę spróbujcie. Wiem, że ten ruch już będzie taki e, troszeczkę utrudniony. Hmm? Dobra, super. Siadamy sobie ponownie na piętach. Znowu pamiętajcie o ułożeniu stóp, tak? Pięty nie rozchodzą się na boki. Hmm? I następnie splatamy dłonie z tyłu. Staramy się nie pchać brzucha do przodu. Cały czas tutaj mamy jedną linię. Będziemy też unosić ręce do góry i właśnie w tym momencie najbardziej się skupiamy, żeby nie robić tego w ten sposób, nie rozciągać mięśni brzucha, tylko zostajemy sobie cały czas w tej samej pozycji i ręce unosimy do góry. Jeżeli będzie już bardzo niewygodnie, będzie Was bolała stopa, to rozluźniamy stopę, tak? Na razie niech jeszcze troszkę popracuje. Próbujemy jeszcze w tej pozycji wytrzymać. Wdech i wydech, góra. Luz.
Wdech i wydech, góra. I luz. I wracamy. Wydech. I wracamy. I wydech. Świetnie. Jeszcze trzy. Dwa. I ostatni raz. Dobra, super. Rozluźnij. I siadamy. Ale przejdziemy sobie do takiej bardziej skomplikowanej teraz pozycji i układamy nogi pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Jedna i druga, tak? Jedna noga dziewięćdziesiąt stopni, palce zadarte, druga noga dziewięćdziesiąt stopni, palce zadarte. Teraz powolutku będziemy przenosić kolana na drugą stronę. Ta pozycja już jest bardzo wymagająca, także można odłożyć ręce do tyłu i przenosimy kolanka na drugą stronę, odrywamy dłonie, dodajemy wyprost. Ok? Przenosimy, odrywamy, prostujemy się. Dłonie do tyłu i wyprostuj. Dłonie do tyłu i wyprostuj. I wyprostuj. I wyprostuj. Zatrzymujemy w tej pozycji. Jeżeli potrzebujecie, to możecie opierać się dłonią, ale nie zapadamy się i nie za mocno nie odchylajcie się. Bardziej tutaj staramy się trzymać pozycję wyprostowaną i tylko lekko ręka podpiera. I teraz idziemy tym kolankiem nogi, która jest bardziej z tyłu, do zewnątrz. Unosimy je do góry. Super ćwiczenie na nasze sztywne bioderka. Wydech, wracasz. Wydech, wracasz. Wydech, wracamy. Tutaj też bardzo ładnie nam pośladek pracuje. Cztery, trzy, dwa i ostatni. Dobra. Zamieniamy. Druga. I idziemy. Góra, wydech, wydech, wydech.
Trzy, dwa, ostatni raz. Ok, świetnie. Luz. I teraz powolutku przejdziemy do leżenia bokiem. Czyli przez bok. Kładziemy się. Jeżeli macie poduszkę yy, albo ręcznik, to podkładacie pod głowę. Yy, jeżeli ktoś ma problemy z odcinkiem szyjnym, to koniecznie. Osoby, które nie mają, tutaj ewentualnie jeszcze mogą zostać w takiej pozycji, gdzie dłonie są odłożone. I następnie tą rękę zewnętrzną przekładamy za głową, za siebie, tak żeby ręce tworzyły kąt stu osiemdziesięciu stopni i powolutku wracamy. Znowu bardzo ładnie otwieramy klatkę piersiową. Otwórz, spójrz za ręką i wróć. Otwórz, spójrz za ręką i wróć. Wdech, wydech. Jeszcze dwa. I ostatni raz. Ok, dobra, super. Teraz zostajemy jeszcze przez chwilę. E, można pójść ręką na troszeczkę wyższą pozycję, ale śmiało, kto ma poduszkę, to tutaj zostaje. Można też głowę położyć w ten oto sposób. I idziemy kolanem w przód i tył. Przód, góra, kolano na linii biodra i tył. Wydech i wydech. I wydech. Ostatni. Ok. Zatrzymaj. Odepchaj się od podłoża. Przejdź do siadu i zamieniamy na drugą stronę. I znowu powolutku schodzimy. Układamy nogi pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, dłoń do przodu i przenosisz. Patrzysz cały czas za ręką, cały czas dłoń jest przyklejona do parkietu. I wracamy. I znowu. Szeroko otwierasz i wracasz.
Otwieramy i wracamy. Ostatni raz. Ok, świetnie. Odepchaj się. Przełóż rękę pod głowę, chyba że oczywiście macie poduszkę. I idziemy. Kolano do przodu i pięta do tyłu. Rozruszaj ponownie bioderko, zaangażuj pośladki. Wydech. Wdech i wydech. Trzy, dwa i ostatni. Ok. Odkładamy i powoli przechodzimy do siadu. Z siadu idziemy jeszcze raz do pozycji klęku podpartego. I teraz zrobimy koci grzbiet, tylko żebyście po kocim grzbiecie od razu nie pchały brzucha w dół, tak? Zostajemy, łopatki ściągnięte, stabilna pozycja. Palce trzymaj zadarte. Zaczynamy od bioder, głowa będzie szła na końcu. Na początek podwijasz kość ogonową, kręg po kręgu, zaokrąglasz plecy i chowaj głowę. I następnie biodra wracają, wyprostuj plecy i głowa patrzy na dłonie. I jeszcze raz podwijamy kość ogonową, plecy okrągłe, głowa na końcu i powoli od bioder wracamy do stabilnej pozycji, ściągamy łopatki. Wdech, wydech, wdech i wydech, wyprostuj. Ostatni raz, wdech i wdech i wydech. Prostujemy. Ekstra. Powolutku przeniesiemy ciężar ciała na stopy. Można dać szerzej kolano. Okay. I odrywamy e, tutaj kolana od ziemi. Hmm. I teraz spróbujemy jak najmocniej przykleić pięty. Tyle, ile dacie radę. Dobra? Jak jest za ciężko, to zostań jeszcze w takiej wersji na paluszkach. Można dać szerzej stopy i staramy się wcisnąć pięty w podłoże, wyprostować plecy. Chwilę w tej pozycji wytrzymujemy, ona jest dosyć trudna, także nie za długo. Klatka piersiowa do przodu i następnie powolutku rolujemy kręgosłup w górę.
Mnie to ucięło. Na koniec ręce idą na biodra i unosisz kolano do przodu i wracasz. Do przodu i wracasz. Też takie ostatnie ćwiczenie na bioderka. Też je troszeczkę jeszcze rozruszamy przy okazji. Łapiemy równowagę, łapiemy stabilizację. Wydech i wydech. Dobra. Wdech nosem i wydech ustami. Wdech nosem i wydech ustami. Wdech, wydech, wdech i wydech. Ok. Dziękuję bardzo za dzisiejszy trening. Mam nadzieję, że troszeczkę się powyciągałyście. Zapraszam na kolejny trening. Oczywiście jest zapisany, także w każdej chwili, w każdej chwili można go sobie tutaj ponownie włączyć. Dziękuję i do zobaczenia.